Cześć, nazywam się Miłosz Cichocki i jestem właścicielem properly, firmy prop tradingowej na rynku forex. W dzisiejszym filmie chciałbym opowiedzieć Tobie o tym, czym się zajmujemy. Zapraszam. Emocje powodują straty, strategie generują zyski. To jest nasze hasło przewodnie. Dzisiejsza prezentacja pokaże Ci, dlaczego nasza filozofia jest właściwa i dlaczego daje przewagę na rynku forex. Ale zanim do tego przejdziemy, chciałbym Tobie opowiedzieć, kim jesteśmy, skąd się wziął pomysł na properly. Rynkami interesujemy się już od ponad 10 lat. Indywidualnie handlowaliśmy na rynkach forex, kontraktów terminowych czy akcji. Byliśmy również traderami w innych firmach prop tradingowych. W 2015 roku rozpoczęliśmy współpracę z firmą YesFX. Naszym zadaniem było poszukiwanie traderów, nauka ich tradingu, mentoring oraz wspólny handel na rynku forex w ramach YesFX. W 2017 roku postanowiliśmy stworzyć niezależny projekt, który nazwaliśmy properly. Stwierdziliśmy, że widząc słabe punkty działania innych firm prop tradingowych z racji tego, że mieliśmy przyjemność widzieć ten biznes od środka, stwierdziliśmy, że chcielibyśmy zrobić to na swój sposób, zgodnie z naszą filozofią tradingową, ponieważ uważamy, że naszym kluczem do sukcesu jest właściwa i rzetelna strategia transakcyjna. I to jest coś, czego brakowało w innych firmach prop tradingowych. Traderzy nie byli wyposażani w odpowiednie narzędzia, które pozwalałyby długoterminowo zarabiać i traderom, i firmie. My stwierdziliśmy, że to musi być punkt wyjścia, dlatego też wokół strategii budujemy całą filozofię tradingową w naszej firmie. Firmę stworzyłem wspólnie z Bartłomiejem Zielińskim. Bartek jest odpowiedzialny za kontrolowanie działu ryzyka oraz kodowanie nowych strategii. Moim zadaniem jest wdrażanie nowych traderów, mentoring oraz sprawy operacyjno-strategiczne. No właśnie, ale czym jest properly? Jesteśmy firmą prop tradingową, czyli poszukujemy osób do współpracy, które chciałyby zająć się tradingiem w profesjonalny sposób. Wszystkie osoby, które dołączą do naszej firmy, wyposażone są w niezbędne narzędzia do długoterminowego zarabiania na rynku forex. Zaczynając od strategii, ponieważ jak powiedziałem przed chwilą, jest to niezbędny i najważniejszy element tradingu. Tylko i wyłącznie zweryfikowane i długoterminowe strategie pozwalają zarabiać, ale udostępniamy również wiedzę. Z nami współpracują osoby, które zaczynają dopiero swoją przygodę z tradingiem, ale również takie, które są już z nami dużo, czy na rynkach są dużo dłużej. Każda z tych osób otrzyma odpowiednie narzędzia, odpowiednią wiedzę, która sprawi, że będą mogły się dalej rozwijać.
Udostępniamy również kapitał. Każdy trader otrzymuje dostęp do firmowego kapitału, dzięki czemu nie musi angażować swoich środków do handlu. Co więcej, każdy trader nie odpowiada finansowo za straty. Jest to nasze ryzyko i bierzemy je w 100% na siebie. Z traderami dzielimy się wypracowanymi zyskami. Wiemy również, że trading to jest bardzo trudne zajęcie i wymaga wiele cierpliwości i konsekwencji. Dlatego każdy trader, niezależnie od swojego doświadczenia, jest obdarzony naszym wsparciem w 100%. To znaczy, jeśli potrzebuje jakiejkolwiek pomocy, może zawsze na nas liczyć. Zapewne nieraz słyszałeś, że 80% ludzi, którzy trafiają na rynek, tracą. Z czego to wynika? Przede wszystkim z błędnych oczekiwań. Myślą, że giełda jest prostym i szybkim oraz łatwym narzędziem zarabiania pieniędzy. Takie osoby są niecierpliwe, nie mają wiedzy, nie mają strategii, nie mają pojęcia w ogóle o tym, jak działają rynki. My w naszej firmie rozwiązujemy ten problem w bardzo przyjemny i łatwy sposób. To znaczy, każda osoba, zanim rozpocznie handel na rynku rzeczywistym, musi przejść odpowiednie wdrożenie. Zależnie od swoich doświadczeń może to być tylko zweryfikowanie naszej strategii, poznanie naszej strategii, przeczytanie e-booków, które dostarczamy. Może to też być mentoring indywidualny z każdą osobą, która rozpoczyna z nami współpracę. Niezależnie od drogi, którą trader wybierze, obie drogi kończą się testem weryfikującym wiedzę. To znaczy my musimy mieć pewność, że każda osoba, która do nas trafi, już na samym początku będzie rozumiała nasze podejście, będzie rozumiała nasze strategie. No z racji tego, że działamy długoterminowo, więc musimy się już dobrze przygotować na samym początku, aby później nie było zaskoczeń. Dlatego każda osoba, zanim rozpoczyna handel, jest odpowiednio wdrożona. Kolejnym problemem wielu traderów jest to, że posiadają niedziałające strategie. Ich systemy są po prostu niezweryfikowane, w żaden sposób niesprawdzone, no i przede wszystkim nie potrafią zarabiać długoterminowo. My w naszej firmie stawiamy tylko i wyłącznie na rzetelne narzędzia, dlatego każda strategia, która jest u nas uruchomiona, jest zweryfikowana na ponad 10-letniej historii, no i też działanie na rynku rzeczywistym. Dlatego nasi traderzy, wybierając strategię spośród tych, które my akurat oferujemy, mają pewność, że są one długoterminowo zarabiające. Kolejnym problemem wielu traderów jest po prostu to, że posiadają zbyt mały kapitał. To jest też rzecz, o której przed chwilą mówiłem. No, jest to często bariera, która sprawia, że posiadając mały kapitał, otwierają traderzy zbyt duże pozycje, wykorzystując dźwignię finansową, przez co po prostu tracą swoje środki. Jest też taka prawda, która mówi, że z 1000 zł miliona nie można zarobić i to też wielu traderów na rynku potwierdzi, że kluczem jest systematyczne, stabilne generowanie zysków, a nie zabawa w kasyno. Dlatego też w naszej firmie udostępniamy większy kapitał naszym traderom, zaczynając od 6250 euro do przeszło 25 tysięcy euro. Każdy trader może mieć dostęp do takiego kapitału i po prostu na nim handlować i generować zyski. Co nas wyróżnia na rynku? Przede wszystkim transparentność. Wiemy, że giełda czy środowisko giełdowe to jest miejsce, gdzie istnieje wiele niedomówień, delikatnie mówiąc. My stawiamy na jasne warunki współpracy, przejrzyste. Każda osoba, która rozpoczyna z nami współpracę, dostaje wszystkie niezbędne informacje na samym początku. W każdej chwili może napisać do nas, do działu support, który odpowie jej na każde pytanie. Posiadamy również doświadczenie, tak jak mówiłem wcześniej, ponad 10 lat na rynku i jako traderzy indywidualni, i jako traderzy w zawodowych firmach, czy też właśnie prowadząc taką firmę, zdobyliśmy wiedzę na temat rynków z każdej strony. No i wiemy, czego potrzeba, aby długoterminowo zarabiać na giełdzie. Bardzo ważną kwestią jest to, że my każdego tradera traktujemy indywidualnie. Każdy trader może liczyć na nasze wsparcie. Zresztą organizujemy nie tylko takie warsztaty grupowe dla wszystkich naszych traderów, ale właśnie też mentoringi, gdzie z każdą osobą możemy współpracować indywidualnie i skupić się na jej indywidualnych potrzebach. Kolejną rzeczą, która nas wyróżnia, to proste zasady. Tak jak powiedziałem przy okazji transparentności, tak to jeszcze raz powtórzę, że nie komplikujemy w żaden sposób reguł. Kierujemy się prostymi zasadami, tak samo w tradingu trzeba się stosować do prostych systemów, które po prostu działają. Jeśli zaczniemy komplikować sobie pewne sprawy, to będziemy sobie robić tak naprawdę nawzajem pod górkę. Dlatego upraszczamy wszystko do minimum. Chcemy, aby wszystko było proste i czytelne. Żaden trader nie jest odpowiedzialny również za straty. I już to mówiłem i to będę powtarzał jeszcze pewnie kilkukrotnie. To jest clue działalności prop tradingowej, że każdy trader, który trafia do takiej firmy, ma ten komfort psychiczny, że nie będzie musiał odpowiadać za straty, nie będzie musiał finansowo w żaden sposób dopłacać do kapitału. To jest nasza działalność, to jest nasze ryzyko i bierzemy je w 100% na siebie. No i ostatnia rzecz to wyniki. Firmy prop tradingowe bardzo często dają narzędzia, ale nie dają tego, co jest najważniejsze, czyli strategii. Dlatego też to jest punkt wyjścia w naszej działalności. Chcemy dostarczać naszym traderom sprawdzone, zweryfikowane strategie, które przede wszystkim zarabiają długoterminowo. To nie znaczy, że one zarabiają codziennie, co miesiąc, co tydzień. Tu chodzi o to, że one długoterminowo, czyli z perspektywy kolejnych lat, wychodzą na plus i dają zyski. O tym jeszcze będę za chwilę mówił.
Powiedziałem przed chwilą, że zasady współpracy są proste i kierujemy się prostymi zasadami. Otóż tutaj widzicie 4 punkty, które definiują nasze zasady handlu na rynku forex. Przede wszystkim mamy ograniczone godziny handlu. Handlujemy tylko w godzinach 8 do godziny 17 polskiego czasu. O godzinie 17 wszystkie pozycje zostają zamknięte. Nie kombinujemy w żaden sposób, nie trzymamy pozycji przez noc, nie liczymy na to, że jeśli ona jest w stracie, to ona wróci. Proste zasady. Handlujemy tylko od 8 do 17. Handlujemy również tylko na głównych parach walutowych, które gwarantują nam płynność i niskie koszty transakcyjne oraz niskie poślizgi cenowe. Do takich par zaliczają się euro-dolar, funt-dolar, euro-jen, funt-jen, dolar-jen, euro do australijskiego dolara oraz euro do funta. Maksymalna dopuszczalna ilość transakcji to 7. Tak naprawdę wynika to po prostu ze strategii, czyli na jednej parze walutowej możemy otworzyć tylko jedną transakcję dziennie. Nie komplikujemy, nie kombinujemy. Chcemy złapać trend danego dnia. Jeśli tego trendu nie ma, nie będziemy na siłę naginać rynku do naszych zasad. Maksymalna dopuszczalna strata kapitału wynosi 20% kapitału udostępnionego. Kolejna prosta zasada. Jeśli kapitał spada poniżej tych 20%, współpraca po prostu zostaje zakończona. To jest miejsce na obsunięcie kapitału, jakie trader otrzymuje od firmy. Tak jak powiedziałem, zasady są proste, są zero-jedynkowe, dlatego łatwo się jest do nich po prostu stosować. Przechodząc dalej do zasad współpracy, czas omówić tą najciekawszą i najważniejszą część, czyli wypłaty zysków. Każdy trader otrzymuje wypłatę w momencie, kiedy jego saldo jego konta wzrośnie o 1% wartości kapitału początkowego. Czyli jeśli kapitał początkowy handlowy wynosi 6250 euro, to za każdym razem, kiedy wygeneruje zysk minimum 62,5 euro, wypłata zostaje realizowana. Trader otrzymuje 75%, 25% zostaje w firmie. Co więcej, trader może też powiększać swój kapitał obrotowy, kapitał, który ma udostępniony do handlu. I tak za każdym razem, kiedy jego zysk wyniesie minimum 250 euro, kapitał podstawowy zostaje powiększony o 1550 euro, dzięki czemu trader otrzymuje możliwość otwierania większych pozycji, co też przekłada się na późniejsze możliwości generowania większych zysków. Wszystkie wypłaty trafiają na konto bankowe, wypłaty są realizowane w walucie euro. Aby rozpocząć z nami współpracę, każdy trader musi przejść odpowiednie wdrożenie, o którym mówiłem wcześniej. Do dyspozycji mamy 3 pakiety, które odpowiednio przygotują każdego tradera do współpracy z nami. Pakiet Max o wartości 4000 euro zawiera e-book Nasz autorski e-book Filozofia Properly, który opisuje całe nasze podejście do tradingu, opisuje naszą strategię w szczegółach, więc tutaj każdy trader od początku zna dokładnie założenia naszej strategii. Dodatkowo otrzymuje on 12 godzin mentoringu indywidualnego, który może wykorzystać w dowolnym momencie współpracy. Bo tu nie chodzi o to, żeby go od razu wykorzystać, tylko wraz z rosnącymi doświadczeniami zwraca się uwagę na inne rzeczy. No i ten mentoring w każdej chwili można ze mną zrealizować na zasadach totalnie indywidualnych 1 na 1. Co więcej, każdy trader otrzymuje również dostęp do wewnętrznej grupy tradingowej, gdzie również poruszamy tematy związane z samym handlem, analizą rynków, mechaniką rynków, analizą techniczną, ale też kwestiami psychologicznymi. Co więcej, warsztaty to każdy trader, który z nami współpracuje, może brać udział w warsztatach online, gdzie uczymy się analizy technicznej. Każda osoba, która rozpocznie wdrożenie od tego pakietu, otrzyma na start dostęp do kapitału obrotowego 25 tysięcy euro. W tym przypadku maksymalna dopuszczalna strata wynosi 5 tysięcy euro. No oczywiście nie ma odpowiedzialności finansowej. Wypłaty zysków realizowane są co ten 1%, o którym mówiłem przed chwilą, czyli co 250 euro. Podział zysku, tak jak powiedziałem, 75 do 25, możliwość powiększenia kapitału, no i możliwość handlu w oparciu o nasze strategie automatycznie lub manualnie, lub o strategię własną, również w sposób automatyczny lub manualny. Drugą możliwością rozpoczęcia współpracy jest pakiet standard. On kosztuje 2000 euro i zawiera to wszystko, co z pakiet Max, natomiast limit godzin mentoringu jest mniejszy, ponieważ wynosi on 5 godzin. Pula kapitału udostępnionego na start jest również mniejsza o połowę i wynosi 12,5 tysiąca. Wypłaty realizowane są co 125 euro zarobione, a maksymalna dopuszczalna strata wynosi 2,5 tysiąca euro. No i ostatnia możliwość rozpoczęcia z nami współpracy, czyli pakiet mini o wartości 1000 euro. Jest to pakiet zawierający dostęp do naszej grupy oraz do e-booków. W tym przypadku kapitał na start wynosi 6250 euro, maksymalna dopuszczalna strata 1250 euro, a wypłaty realizowane są co 62,5 euro. Jak już wiecie, strategie są najważniejszym elementem naszego podejścia tradingowego, dlatego też chciałbym poświęcić im jeszcze kilka zdań. Nasze podejście do tradingu możemy nazwać statystycznym, to znaczy opieramy się na prawie dużych liczb, na twardej matematyce. Charakteryzuje się to podejście tym, że przede wszystkim patrzymy długoterminowo na rynku. To nie znaczy, że każdy miesiąc jest na plusie, czy każdy dzień jest na plusie. Nas interesują średnioroczne stopy zwrotu, dlatego też patrzymy w horyzoncie kilkuletnim.
Mogą być miesiące stratne, mogą być lata stratne, to jest zupełnie normalne w tradingu, natomiast naszym celem jest to, aby zarabiać w perspektywie lat. Druga rzecz to jest taka, że dywersyfikujemy strategię. Obecnie jest dostępnych 6 strategii. Zależnie od ich charakterystyki, są niektóre spokojniejsze, stabilniejsze, inne bardziej dynamicznie. To trader dobiera strategię do handlu według własnych predyspozycji. Strategie, które tworzymy, muszą być zgodne z naszą filozofią. To jest też bardzo ważna kwestia. Opieramy się na takich podstawowych zasadach mechaniki rynku, czyli handlujemy z trendem. To jest taki najważniejszy element naszego podejścia, czyli skupienie się na tym, że tak naprawdę wystarczy jedna super transakcja na jakiś czas, to ona generuje zyski, pokrywa straty, bo ponieważ kierujemy się zasadą, że tniemy szybko straty, ale zyskom właśnie pozwalamy rosnąć. To są takie fundamentalne zasady tradingowe, którymi kierują się poważni inwestorzy od już dekad, czy nawet ponad 100 lat. No i też tą filozofię, która jest taka nieśmiertelna, przekładamy na nasz trading, na nasze automatyczne strategie, no i wykorzystujemy je w naszym handlu i tego też uczymy naszych traderów. Mówiliśmy już o długoterminowym podejściu, o tym, że patrzymy na wyniki poprzez pryzmat średniorocznych stóp zwrotu. No i tutaj prezentować chciałbym Wam właśnie wyniki, średnioroczne wyniki osiągane przez strategie, które udostępniamy. Jak widzicie, są to wyniki liczone od kapitału udostępnionego naszym traderom, czyli na przykład jak ktoś handluje kapitałem 6250 euro i ma strategię F31, to prostą matematyką, zarabiając średniorocznie 10%, otrzymuje zysk w postaci 625 euro. Tylko tak jak powiedziałem, no musimy o tym pamiętać, że to są średnioroczne stopy zwrotu, czyli może być rok na minusie, a kolejny rok może generować 20% i średniorocznie wyjdzie nam na przykład 8 czy 9%. Mówiliśmy już o wypłatach zysków, mówiliśmy o zyskowności strategii, ale w tradingu najważniejsze jest to, aby rozumieć ryzyko. I tutaj również chciałbym zwrócić uwagę na to, jakie ryzyka wiążą się z perspektywy tradera, o czym trader musi pamiętać, współpracując z naszą firmą. Przede wszystkim to, że nieważne jaki sposób handlu wybierze, czy to będzie handel manualny, automatyczny w oparciu o nasze strategie, czy o własne strategie, w każdym z tych przypadków, jeśli saldo udostępnionego kapitału spadnie o 20%, czyli poniżej 80% wartości całego kapitału, umowa niestety zostaje rozwiązana. Zasada jest prosta, zasada jest czytelna dla wszystkich traderów, niezależnie, tak jak powiedziałem, od sposobu współpracy czy od sposobu handlu. Drugą rzeczą, o której trader musi pamiętać, to to, że nie istnieją cudowne systemy, które zarabiają codziennie, co tydzień, co miesiąc, co roku. Nie ma. Giełda jest środowiskiem zmiennym, są miesiące gorsze, są miesiące lepsze i średnio w każdym roku na pewno te 3-4 miesiące na minusie będą. Strata jest nieodłącznym elementem tego biznesu i tutaj trader musi to zrozumieć.
No i ostatnia rzecz, aby rozpocząć z nami współpracę, trzeba, tu dla przypomnienia już powiem, wnieść opłatę wdrożeniową. Jest to koszt, jaki trader ponosi na poczet rozpoczęcia współpracy. To jest opłata, która pokrywa koszty właśnie wdrożenia, utrzymania infrastruktury. Opłata jest jednorazowa i bezzwrotna. No i na koniec, jak rozpocząć z nami współpracę? Proces jest mocno zautomatyzowany, dlatego w pierwszej kolejności należy zarejestrować się w naszym panelu. Zarejestrować się można bezpośrednio z naszej strony www.prop-early.eu albo też można zarejestrować się z linku polecającego od tradera, który już z nami współpracuje. Oferujemy również taki system poleceń, więc traderzy, którzy z nami współpracują, mogą również polecać nas swoim znajomym. No i osoba, która się zarejestruje z tego linku, otrzyma po prostu profit w postaci wynagrodzenia za polecenie. Więc też tutaj zachęcamy do tego typu rejestracji. Następnie należy wybrać pakiet wdrożeniowy, podpisać umowę. O tym w sumie wcześniej nie mówiliśmy, ale to też jest bardzo ważna kwestia, że wszystkie warunki współpracy są spisane w formie umowy, więc tutaj kolejna transparentna zasada, wszystko na piśmie. Po wybraniu pakietu, realizacji tego pakietu, po podpisaniu umowy i na koniec zaliczenia testu, który weryfikuje i dopuszcza do handlu, trader wybiera strategię, którą chce, może również oczywiście skonsultować to z nami, ze swoim mentorem. No i na koniec decyduje, czy handluje manualnie, czy automatycznie. Kiedy te wszystkie kroki zostaną zrealizowane, od nowego miesiąca rozpoczyna się handel już na rynku rzeczywistym.
Dziękuję za Twoją uwagę. Jeśli chciałbyś zdobyć więcej informacji na temat naszej firmy, zapraszam Ciebie na naszą stronę internetową www.prop-early.eu oraz na nasz profil na Facebooku. Dziękuję, do usłyszenia.